Dziś porady dla pań i panów, którzy mają problem ze skórą naczynkową, płytko unaczynioną, z plamami, przebarwieniami. Dzisiaj porady Doroty właśnie dla wyjątkowo potrzebujących i wrażliwych skór. Z mojej szafy piękności dzisiaj wyciągam kolejny produkt, który naprawdę zasługuje na uwagę. Jest to serum, który może używać każda kobieta, a głównie te, które potrzebują natychmiastowej poprawy wyglądu skóry. Serum z witaminą C i witaminą E. Dlaczego ono jest takie wyjątkowe i dlaczego jest takie zbawienne? Pokażę Wam duża butelka, bo czterdzieści cztery mililitry, z taką podziałeczką. I uwaga, każda z Was, która ma płytką unaczynioną skórę, ma plamy przebarwienia, powinna używać y, serum, powinna używać witaminy C, bo wiecie, witamina C jest dla naszego organizmu, dla zdrowia bardzo ważna. My nie produkujemy witaminy C, ale żeby y, witamina C jest niezbędna dla naszego ciała, organizmu, dla skóry. I tutaj mam serum z witaminą C i trzy rodzaje witaminy C tutaj są, plus witamina E, która jest witaminą młodości i uwaga, jest w kapsułkach, mikrokapsułki, co powoduje, że po nałożeniu na buzi uwalnia się stopniowo, nie traci na jakości. Tu jest czysta witamina C, czyli kwas askorbinowy, który jest bardzo dobrym antyoksydantem, który będzie odmładzał skórę, regenerował, nadawał jej e, takiego wigoru i jędrności. Jest witamina C naturalna z owoców amla i jest bogata w minerały. W ogóle owoce amla są bogate w minerały, w e, witaminki i macie naturalną witaminę e, C. I jeszcze jest w ogóle na rynku rzadko spotykana witamina C, która jest rozpuszczalna w tłuszczach, a nie w wodzie. I ona pełni taką idealną funkcję e, przy wzmacnianiu e, naczynek, przy troszeczkę rozjaśnianiu skóry, która jest płytko unaczyniona. Macie pewnie czasami pękające naczynka, macie taką czerwoną buzię, jak wchodzicie z zimnego do ciepłego, albo jak mocniej ręcznikiem potrzecie buzię, to widzicie, że ona się zaczerwienia. To właśnie to serum pomoże Ci w tym. Ta skóra będzie ładniejsza, gładsza i e, będą się wzmacniały naczynia krwionośne, nie będą one wtedy takie czerwone i nie będą pękały. Panie czasem mówią, a robię sobie lasery, zamykam naczynka, ale co z tego, jeśli pielęgnacja nasza nie jest dalej kontynuowana i właściwa i w innych miejscach te naczynka będą pękały. A właśnie stosując to serum z witaminą C, zobaczysz, jak ta Twoja buzia będzie się zmieniała. Stosujemy rano i wieczorem.
I witamina E, która tutaj też jest w tych mikrokapsułkach połączona z witaminą C, powoduje, że witamina C jest trwalsza. One, te dwie witaminy współgrają ze sobą. Witamina E jest witaminą młodości, która stymuluje skórę do produkcji kolagenu, do produkcji elastyny. Czyli zobaczcie, jakie bogate e, składy witaminowe, ale one robią świetną robotę na Twojej buzi. I z, z kolejnej strony witamina C też wyrównuje koloryt skóry, rozjaśnia e, melaninę, która gdzieś tam się gromadzi na naszej buzi. Więc moje drogie, moja szafa wyposażona jest w witaminę C i w różne inne produkty. Więc jeśli któraś chciałaby zamówić sobie te produkty, to wiecie, że można u mnie zamówić. A ja jeszcze Ciebie jako moją klientkę będę prowadziła w pełnej pielęgnacji, bo możesz skorzystać z tej witaminy C, ale później uzupełniamy to jeszcze innymi kosmetykami, które wspomagają Twoją skórę. Zapraszam do kontaktu, zastanów się, czy dla Ciebie taka witamina byłaby zbawienna.